Po roku przerwy widzimy Cię ponownie w Chemiku Moderatorze Bydgoszcz. Co zdecydowało o tym, że wróciłeś do klubu?
Na pewno po 3 latach spędzonych tutaj już w klubie, w drużynach młodzieżowych, jak i w drużynie seniorów, mam bardzo dobre wspomnienia z tym klubem i na pewno wracam w to miejsce z uśmiechem na twarzy.
Poprzedni sezon spędziłeś w czwartej lidze. Jak wspominasz ten okres, co on Ci dał?
Ten okres bardzo dobrze wspominam i z tego miejsca też chciałbym podziękować klubowi Iskrze Szydłowo, któremu dzięki mogłem się ograć na tym poziomie rozgrywek, czyli czwarta liga Wielkopolska.
Z jakimi więc teraz zadaniami, celami przychodzisz do naszego zespołu?
Na pewno indywidualnie chciałbym dołożyć jakieś asysty, jakieś bramki, a jeśli chodzi o cele drużynowe, mam nadzieję i jestem pewny tego, że każdy zawodnik dołoży z siebie 100% i będziemy walczyć w każdym meczu o 3 punkty.